Tylko od Ciebie zależy, czy przeżyta porażka wzmocni Twoje poczucie własnej wartości, czy je osłabi. Tak, to nie jest pomyłka. Porażka może również wzmocnić poczucie własnej wartości, chociaż najczęściej je osłabia. A dlaczego tak się dzieje, to za chwilę Ci o tym opowiem. Przeżyte niepowodzenie czy porażka może osłabić poczucie własnej wartości, kiedy siebie po tej porażce biczujemy, krytykujemy, dowalamy sobie, wynajdujemy same słabe punkty, obrzucamy siebie epitetami, mówimy do siebie obraźliwym głosem, obraźliwym tonem. To wszystko niesamowicie podkopuje poczucie własnej wartości i przede wszystkim nie ma tam szacunku, szacunku do siebie, a szacunek do siebie jest podstawą poczucia własnej wartości. Natomiast jeśli po przeżytej porażce okażesz sobie wsparcie, powiesz sobie kilka ciepłych słów, pochwalisz siebie za odwagę, to wtedy okazujesz sobie szacunek i okazujesz sobie docenienie.